Dobry, z tej strony Radzik, jest ze mną.
Wieszak.
I kontynuujemy naszą zabawę.
Zabawę.
He. No dla mnie nie za bardzo.
Oreo.
Teraz mów.
Cały czas mówiłem.
No, była, chwilka, była chwilowa pauza, bo musiałem sprawdzić, czy się nagrywa dźwięk.
Ty masz... <clears throat> Mhm, a ja muszę czekać. <clears throat> Dobra, już mogę?
Tak, mów sobie, mów.
Nie, to, to było stwierdzenie, że już mogę, bo coś mi się na gardle stanęło.
Ech, ciekawe co.
Cicho. No homo.
Ale znam, że się niedługo będzie pauza, bo chcę dostać się w pewne miejsce, które ostatnio nie udało mi się dostać i była wielka ścina.
Pamiętamy.
Tak.
Zwłaszcza ja, bo ci to wytykałem. Że sobie uciąłeś w pół zdania materiał.
Dwa razy to zrobiłem. Cicho, więc siedź.
No, dwa, razy, dwa razy w ten, w pół zdania. Przerwał w pół zdania i rozpoczął w pół zdania. No jak tak można? Golem! To jest Karidin z Dragon Age'a. Ja zapalę światło. Muszę sobie, bo ciemno tu jest tutaj.
Mówiłem, żebyś się przygotował przed nagraniem.
Ej, cicho.
Wiesz, make-up, te sprawy.
O cholera. Mamuś, gdzie schowałaś moją szminkę?
<laughs> No już ty wiesz co?
No co, muszę ratować materiał swoim poczuciem humoru.
Tak. Ten materiał broni się sam.
Tie, jasne.
O, jesteśmy bardzo silne. Nie pamiętam tylko nazwy, jakie były żółte, bo białe to były Ability, ee, niebieskie to był Guardian Soul, e, czerwony Bullet, a żółte nie pamiętam.
Umiejętność pasywna.
No, to można powiedzieć, że Passive Soul. No, tylko że ona nie jest za bardzo pasywna, bo dusza Skeleton Knighta, Skeleton Knighta zwiększa nam tę siłę cztery, przez co, przez co bijemy mocniej.
No tak, pasywka. Dodaje ci dodat- dodatkową siłę, nie?
Mm.
Ma sens. Pasywka, która poprawia statystyki.
Więcej hitów. Widzę, że pasja, pasja, ta passa z poprzedniego odcinka się trzyma.
Hmm. Czyli innym słowem jest do dupy, ale stabilnie.
Tak. Tutaj nie przejdziemy, to jest oczko.
Fasolka z rządem. Znowu.
O, kolejna dusza szkieletu.
Jej, tego nam właśnie było trzeba. Fasolka, dawaj duszę.
To są duszki, pietruszki.
Your soul is mine. To ty, gramy Samsungiem.
He, he, tak bardzo.
Poczekaj, muszę fasolkę zaparkować.
I kradniemy... Znalazłem sens tej gry. Jesteśmy Shang Tsungiem i kolekc kolekcjonujemy wszystkie te dusze, żeby być potężnym i dlatego zabieramy fasolką duszę.
Nie, fasolki zamykamy w puszkach.
Yeah. I sprzedajemy je na wolnym rynku.
Mhm. W sumie? Ciekawe, ile to kosztowało. No. Wyobraź sobie, że główny bohater zakłada stragan z fasolą w tym zamku.
O matko. Ech, jesteśmy złymi ludźmi. Właśnie, jak tam? Nie, spoko. E, coś sprawdzałem, żeby nie było.
Mhm. Dobra. I tutaj chyba będzie powoli cięcie. Bo powoli się zbliżamy do pewnej lokacji,
Cut.
której wieszak nie, za którą wieszak nie za bardzo przepada.
Nie, bo muszę patrzeć, bo muszę na to patrzeć i się nudzić.
Założę się, że, założę się, że jeżeli wyłączę nagrywanie, to pójdzie za którymś z pierwszych razów.
No to spróbuj dwa, do trzech razy sztuka i najwyżej zrób cięcie. Znaczy tam zapauzuj.
No, a wtedy się zrobi pauza w nagrywaniu. Dobry pomysł.
Wiesz, do trzech razy sztuka, jak nie pyknie, to aż się uda.
Mhm.
Axe in the back, axe in the back, tak.
Tak. Dobra.
Then I, then I, then I start to run and I took an axe in my back.
Raz. Wieszak licz.
Uno. Uno. Dos.
Uwaga, ostatni skok Małysza.
Skacz, Adam, skacz. Leć, Adam, leć. E, teraz.
Dobra.
To widzimy się.
No to zobaczymy się za chwilkę.
Cut.
Wreszcie się udało po dziesięciu minutach.
Tak. Ja zdążyłem pójść sobie pić, wlać i poszukać szminki. No niestety jej nie znalazłem.
O, zobacz. To przypra...
O, byku.
Copperplate. Jesteśmy Copperfielda.
Jak się nazywa, a, jak się nazywa da David Copperfield, który lubi grać w strzelanki?
Nie wiem.
David, David Bat Battlefield.
Jest. A, w międzyczasie postanowiłem się przejść i znalazłem i dostałem od y, tego. Od rycerza, od szkieleta, od szkieletu rycerza dostałem rapier.
Mhm. I on mówił, on mówił, że już jest, on mówił, że już jest blisko i że tylko piszczele się nie mieszczą.
Który zwiększa, który zwiększa nasz atak.
To ja to that's what she said.
Hehe. Jezu. <laughs> Wiesz co? To inaczej.
To.
Wszyscy jest blisko, tylko piszczele nie chcą wyjść.
<laughs> Nie, jest blisko, tylko nie chcą wejść, wiesz. Fisting level hard. Level hard.
Dobra. Mamy, mamy zbroję Copperfielda, mamy lepszy miecz. A to jest krowa.
Czy nie pies?
I na, i na tą krowę trzeba uważać, zresztą...
Mu, mu.
Ała. O, bo potrafi zrobić coś takiego. Ona się nazywała Katop Katopleas chyba, z tego co pamiętam.
Jej, para.
Niestety nie wyświetliłam.
Pocahontas.
Idź.
Co?
Ja mam znowu na ciebie naprawdę krzyczeć.
Jak chcesz.
Ogólnie... Chcę zobaczyć, czy już fasolka jest, czy jesteśmy w stanie zabić fasolkę na jednego hita. A, to było to.
Póki, póki co zabiłeś szkieleta w diaksowej zbroi.
A tak przy okazji, spójrzcie na to. Ja, rapier, dostałem od tego szkieleta. Czy ten miecz przypomina mi ten, który ja mam?
Dokładnie. Jesteś, jesteś czwartym z trzech muszkieterów.
Hehe.
Taki wiesz, taki zapomniany, który, który, który taki Bolesław zapomnia, zapomniany wśród y, trzech muszkieterów.
Taki japoński. W, w zamku Drakuli.
Y.
Tym razem uniknąłem.
Jej.
Chociaż raz.
Chodź akurat.
Tam się znajduje zbroja, do której nie dotrzemy.
Póki co.
O, już w połowie gry dopiero. Nie, pod koniec, przepraszam. Pod koniec gry dopiero będziemy w stanie tam dojść.
Po co miałbyś się cofać do początkowej lokacji pod koniec gry, ja się pytam.
E, nie zapomnij, że jeszcze będę grindować. O. Przepraszam, panie szkielecie.
Szkielecie, szkielecie, przepraszam.
Co mówiliśmy na początku, co mówiliśmy w ostatnim odcinku, że nie mamy co ciągnąć od youtuberów.
Dobrze, przepraszam. Byłem złym, złym wieszakiem, teraz idę się powiesić w szafie.
I zniknij, zniknij z mojego życia, proszę.
Już ci mówiłem, że aktualnie nie gram pakiem. Nie mogę. To nie Dota, przykro mi.
Dota, Dota niedługo, Dota soon. Na kanale tego pana. Przepraszam, tego wieszaka.
Zależy. Tego Żyda. Zależy, czy będzie na, czy w końcu uda nam się to nagrać.
Czemu nie chciało mi się to, czemu nie chciało mi się z tobą, z tobą nagrać?
Nie wiem, póki co to już mam jedną serię aktualną i jeden nagrany odcinek z nowej. Cały czas nie ujawniam jakiej. I no, tylko mów, nie mów nic.
Mogę powiedzieć. O.
Nie, nie przeszkadzajmy sobie nawzajem w naszej twórczości, dobrze? O, dostałeś zgniłe mięso.
Drugi raz.
O, znowu.
Tylko na razie.
Y
Mógłbym pokazać, co on robi, a zresztą pokażę, ale to musimy najpierw dotrzeć do tego.
Rot, rotten meat, double blood.
No, co może zrobić zgniłe mięso?
Full.
Pomyślmy.
Zatruć cię. A nie, czekaj, to nie Minecraft.
To też jest efekt zatrucia, tylko działa inaczej. E, to są chyba w Aria of Sorrow są chyba dwa negatywne rzeczy. Są chyba dwa negatywne efekty. Jest e, ten... Trucizna, która zmniejsza nam atak. I jest klątwa, która wysysa nam manę.
I jeszcze, a stun? Nie liczy się?
No jeszcze petry...
Też, też efekt.
No jeszcze petryfikacja.
Czyli stun.
Zresztą... Albo nie, następnym razem to wyjaśnię.
Ale co, że co robi ten Skillo mięcho?
Eee, nie, chciałem wytłumaczyć statystyki ogólnie, ale jak został...
O Jezu, latający krab.
To był ten, to był ten. O, level up. To był malutki dol.
A ja, a ja cały czas widzę tam time up zamiast level up.
Idź, nie wracaj. O, halo.
Mówię ci, to nie jest Dota, nie mogę.
Znaleź- Dostaliśmy duszę szkieleta łucznika, czy czaszkowego łucznika, bo Skull Archer. Strzela zaklętymi strzałami.
Jej.
Tą duszę chciałem mieć przed tym pierwszym półbossem.
Diamentowym szkieletem.
Zresztą, jak dotrzemy do Maryi, to pokażę ją, ale jesteśmy już koło Maryi.
Maryja bez ryja.
Dobra. To najpierw pokażę duszę, jak działa.
Dobra. No to, no to czas na audiencję w Radio Maryja.
Tak. Mm, tutaj. Tym możemy spamować.
Może tak nie nawalaj w ten, ten, no, w ten pad.
Aż tak mocno słychać?
W tym momencie było.
Mhm. Ciekawe.
Już tak zaczął nawalać, że...
No niestety głośniej spadł. No, zapisujemy.
A, ty masz głośny pad, ja mam głośną klawiaturę.
A zresztą teraz mogę pokazać, co robi Rotten Meat.
Jej.
O, mam cztery aż. Uwaga.
Co się stało, bo nie zwróciłem uwagi.
Ale tracimy dwieście H P.
Eee, naprawdę.
Tak jest szczera, co chcesz.
Ja to jest... Jezu. Nie ważne. Ale to już chyba było.
Hmm.
A tak, zapomniałem, co mówiłeś. Że zapomniałeś save'nąć po odcinku.
Tak. Ale w sumie tutaj było cięcie, tu było cięcie, więc ludzie teraz chociaż mają całą tą rozmowę.
Nie, nie było tu cięcia.
Było. Były dwa cięcia.
A,
Przy próbie skoku i tutaj.
a dlaczego tu zrobiłeś cięcie?
E, sprawdzałem godzinę.
Ja pitole, naprawdę.
No.
Jakim tobą?
Zapomniałem spauzować.
Jakim tobą?
A ja nadal mówię, że ten... Nadal mówię, że Grahamka ma wąsa dziewiczego. Czyli na...
Szuka, szukałem jakiejś ciekawej anegdoty, ale nic nie mogę znaleźć. Spytaj się, czy ma, spytaj się go, czy ma moją szminkę.
Graham, masz szpinkę wieszaka? Odpowiedział ci.
Dobra, ogarnąłem się.
Z czego ty się tak śmiałeś?
Z tej odpowiedzi.
Hmm. Czy już wiemy, jaka jest nasza misja? Musimy odzyskać twoją szminkę.
I masz podtytuł na odcinek W poszukiwaniu szminki wieszaka.
Ja nie daję, bo przecież nie daję tego.
To już nie mój problem.
Hmm. I witamy w kaplicy. To moje pytanie brzmi, dlaczego kaplica jest nawiedzona? Czy raczej, dlaczego w zamku Drakuli znajduje się kaplica?
Bo on tam czcił Boga, czy tam boginię krwi. Czy boginia krwi. Gdzieś to było.
Bo...
Aha, to...
Korna?
Czekaj, to tam... Aha, no tak, wiem już skąd mi się wzięła boginia krwi, bo tam w, Ma... w Mortal Kombat bodajże w Armageddon była postać, której historia końcowa była taka, że stawała się boginią krwi.
E, czekamy na Mortal... Czekamy na Mortala na twoim kanale.
Ale ja to wiem z internetów.
Więcej! O, nie dostałem siekiery.
On bije... On bije z aksa, a tam cię atakowała różdżka.
Gdzie jest moje kary?
Problem? O nie! Na stole, na stole były dwa długie węgorze. Nie, to było grube węgorze.
Wiesz co?
Co? Co?
Po co komu fa... Po co komu... Wiesz, ja chyba roz... Jakbyś się... Wiesz, dlaczego to są granaty?
Nie.
Bo to jest dwa tysiące trzydziesty piąty.
I wszystko jasne. To czemu on się bije mieczem? Dlaczego nie weźmie ka a, e, kałacha?
Więcej razy.
A właśnie, wiesz, ostatnio w jednej grze widziałem świetny tekst, nie? Coś... W szkole była tabliczka zakaz noszenia broni, nie?
No.
I, główny po... I główna bohaterka gry. Hmm, to dobrze, że zostawiłem akacza w domu.
Tak bardzo. Może powiedz, jaka to była gra?
Life is Strange, grałem w demko. I, i chyba kupię.
Chyba powiadasz.
No chyba.
O, zobacz, kolejny skok, przy którym będziemy musieli, przy którym będziemy musieli robić ten, pauzę.
Hmm. Ech, ciężko jest się dostać do Taco Bella.
Jezu. Kim ty jesteś?
Wieszakiem i Żydem. I lewakiem. YouTuberem, twoim kumplem.
A ja nie dostałem... A ja teraz nie dostałem Zaksa. Wielki sukces mój.
Jej. A słysz... A właśnie, mowa o Taco Bellu. Taco Bell wraca do Polski. Pierwszy raz zjem taco. Żartowałem, za biedny jestem, nie zjem.
Giń.
Niech ginie.
Nie ginie.
Trzymaj.
Hmm. Surprise!
Nie, naprawdę.
You've got shit for Christmas.
Ech, musisz.
Tak. Tak muszę.
Gdzie to prowadzi?
Ja już, zaśmie- ja już po prostu z tych, ja już po prostu płaczę ze śmiechu.
O, zobacz.
O, bambus.
Znalazłem... Znalazłem kij do przepychania rur. Który jest strasznie słaby.
To jest rurka do koksu. Ta chyba jest czymś zatkana.
To jest strasznie słaby, od razu mówię. Ma świetny, ma dosyć dobry zasięg.
dwanaście, dwanaście, dwanaście. W dwanaście.
W jedenaście Wydział Śledczy.
W dwanaście, czekaj, W dwanaście. W dwanaście Wydział, Wydział Narkotykowy, o.
Ty i te twoje nieumiejętne żarty.
Cicho. Ratuję odcinek swoimi suchymi żartami, chociaż nie wszystkimi.
Jakie nie były suche na przykład.
O szmince.
Hmm.
Hmm, znowu nie możesz dostać się do Taco Bella.
Zaraz, jak to było?
Kolejka za długa.
Zaraz, jak to śpiewali Ejsi? Hells Bells?
Oj, za długa ta kolejka dla ciebie.
Eh. Pamela Cruz nie wytrzymuje. O.
Chyba nie zajarzyłem żartu.
No przecież rozmawia rozmawialiśmy w poprzednim odcinku o, to, o fryzurze Somie. Somy.
Aha. Soma. A to czekaj, a przecież teraz ci od Amnezji robią nową grę. Soma się nazywa, nie?
No widzisz, a tutaj główny bohater nazywa się Soma Cruz.
Przy... Przypadek?
Tak bardzo japońskie.
Hm.
Dobra, możemy się stąd zbierać. Z cyklu brak obrażeń, z cyklu brak obrażeń od upadku.
No przecież pierdzi, pierdzisz skrzydłami, więc jakim prawem byś miał?
O. Nie pytam się, dlaczego to ma kropkę na, dlaczego to ma dziurę na kropkę.
Ech, rok dwadzieścia lat później.
Coś mówi, coś mówiłem o youtubera.
Nie nawiązuję, to jest już mój dowcip. Nie ściągnąłem od nikogo.
Wiesz, wciąż mam pewne zdjęcie na komputerze.
Te... Ja też, przecież ja ci je dałem.
Ciekawe tylko, dlaczego przywódca pewnej grupy usuwa to.
Bo to jest tak złe. To jest złe i wszyscy się z niego będą śmiać. Z niego, z Roka.
Sam to, sam to wrzucił.
Nie, to Rok to wrzucił przecież. Rok wrzucił to zdjęcie.
Co?
To przecież Rok wrzucił to zdjęcie.
No właśnie. I to był błąd.
I właśnie Gimper nie rozumie, jak on mógł wrzucić to zdjęcie. To przecież jest tak złe. A, powiedzia...
Może on to zrobił, może on to zrobił na złość.
powiedziałem to, a miałem nie mówić. Ha?
Z, może zrobił to na złość.
Nie, po prostu twierdzi, że to jest złe i tyle. Dobra, ale
No bo to jest złe. Dokąd to prowadzi?
nie mamy, nie mamy o czym gadać i zaczęliśmy grać, gadać o youtuberach. Ej, w sumie jest plus. Możesz dać w tagach ich, ich niki.
O, spójrz.
O, Shiva.
Diurga. Czy Durga to się powinno czytać, nie wiem. Ale wiem, że jeżeli dostaną rapierem w stopy, to umierają.
Druga. Wiem, to nie jest Diurga, to jest Biurwa.
Piór. Ty.
Można, można, można.
Nie można.
No kto mi zabroni?
Jesteś złym wieszakiem.
Dlaczego?
Skończysz w szafie.
Ale ja tam mieszkam na co dzień.
Zamknę cię w takiej starej.
To ja się powie...
Śmierdzi starością.
To ja się powieszę.
O, spójrz, rapier.
Zresztą ostatnio próbowałem się powiesić. Powiesiłem się za stopę. Wtedy moja siostra weszła i się spytała, dlaczego wisz, yy, wieszam się za stopę. To jej powiedziałem, że próbowałem się powiesić. A ona wtedy, a to nie powinieneś się za szyję? No to ja jej powiedziałem, że nie powiesiłem się za szyję, dlatego że wtedy nie mogłem oddychać.
Wszystko, wszystko.
True story.
Spójrz, rapier.
Jej, true story.
Chyba troszkę grę wyprzedzamy.
A co jeśli ci powiem... A co jeżeli, a co jeżeli ci powiem, że świat przetrwa bez tej informacji?
A co jeżeli powiem ci, że świat wytrzyma bez twojego kanału na YouTube?
Bez twojego też nie martw się. Nikt nie będzie wracał.
Nie martw się. Opis filmiku zostanie taki sam, jak był w poprzednim odcinku.
Naprawdę, musisz znaleźć sobie kogoś, kto ci zrobi grafikę z tym tekstem.
W sumie, no, byłby fajny. I skoro tutaj jest audycja Radia Maryja, to znaczy, że zbliżamy się do bossa.
To może kończymy przed bossem, czy chcesz go pokonać?
E, pokonam go jeszcze. A.
Macki z ziemi!
To są une. Bardzo podatne na granaty.
Dlaczego ktoś mnie woła? Dlaczego teraz? Dobra, to wieszak...
Nie ma to jak krótka ścinka.
Nie ma to jak to, że wieszaka wołają na kolację. W końcu, a przynajmniej w końcu zjem te pyszne koszulki.
Ech, prędzej się ćmy zjedzą. I tu mamy już bossa kaplicy. Mantykurę.
Że kogo?
Mantykorę. I na nią najlepiej się nada ten pan.
Aha, nie wiem.
Ja tam widzę gryfa, ale okej.
A, jest różnica między Mantykorą a gryfem. Mantykora to jest przede wszystkim połączenie lwa, nietoperza i skorpiona, z tego co pamiętam. Hmm. Jak widać, pełna dusza bardzo ułatwia tą walkę.
Hmm. Spam level, spam level master.
Mm. Ła.
Mm, przepyszne te koszulki. Z serem i szynką.
Ciekawe. I tutaj powinno być... O, spójrz. Ta pusteczka.
Mm. You shall not pass.
Teraz. Czy tam coś było? Nie.
Mam nadzieję, że nie słychać jak jem.
Słuchajcie, słychać troszkę, ale mało. O nie, Quetzalcoatl. Idę stąd.
O! Znowu gruby węgorz.
Ten węgorz jest okropny.
Kaca... Kac a koat. Małpka.
To jest człowiek pchła, a właśnie dostaliśmy duszę nietoperza. Atakuje używając y, tych Sonic, Super Sonic Waves, y, fal ultradźwiękowych.
E, coś tam. No. Ktoś powiedział e, Queen of Pain?
Idź.
Co?
Gin.
Nie, nie, nie.
Ogólnie dusza nietoperza nie jest jedną z lepszych i na pewno nie jest moją ulubioną.
Zium, zium. Musisz zabić He-Mana i dostać y, ten... Y, duszę posępnego czerepu.
Jezu.
I on, i to będzie ten, zabijać wszystkich przeciwników w zasięgu, będzie śpiewać hej, jej, jej, jej.
A, dawno nie dostaliśmy kolejnej duszy.
Jej.
Pójdziesz z psem?
Sorry, wszyscy mi się rzucają.
Rock Armor pozwala nam rzucać kamieniami w przeciwników.
Uznajmy, że nie było pauzy. Tylko wszyscy mi się...
Czuję się jak... Czuję się, jakbym grał w Megamena jedynkę.
Nie grałem, więc nie wiem, o co chodzi. Yy, no.
Eee, jeden mistrz robotów miał, rzuc, pozwalał, pozwalał rzucać kamieniami po pokonaniu go.
No, yy, sorry, że znowu pauza, ale nagle mi się wszyscy rzucają na łeb.
Eee, jak się mieszka z rodzicami, to tak jest.
Też mieszkam z rodzicami, geniuszu.
Wiem, ale moi szanują prywatność.
Co lepsze, co lepsze, przyszedł mój tata spytać się, czy wyjdę z naszym tym, czy, czy wyjdę z naszym materiałowym psem.
Nie pytajcie się, dlaczego materiałowym.
No wieszak, tak?
A to jest zombie oficer. O. I tu jest ten obszar, na którego nie mam, do którego nie mam zamiaru iść. Study. To będzie pracownia.
Dobra. Nie, to study to jest... Czekaj.
Pokój do nauki albo do pracy. Tak to można przetłumaczyć.
No dobra, niech będzie. Yy, I co? No, przyszedł się mnie yy, pytać, czy wyjdę z naszym materiałowym pieskiem, yy, bo mimo że już on cały czas było ustalone, że zjem kolację i skończę nagry yy, nagrywkę, to yy, z nim wychodzę.
O, spójrz, kolejna, kolejna dusza Rockarmora.
Hmm. A właściwie czekaj, bo zapomniałem, co ona ci daje. Daje ci kropkę na czole?
Nie, pozwala rzucać kamieniami w przeciwników.
Aha, czyli możesz rzucać małym miszorkiem.
Eee, co było o YouTubie?
Kac a koacu.
O, kolejna dusza szkieletu. Coś dzisiaj, coś dzisiaj obraziło w tę duszę.
Jej, tego nie było trzeba. A to... A te zielone dildo z podłogi mają jakieś te specjalne umiejętności? Znaczy duszę?
E, mocno, mocno biją.
Ale duszę mają?
E, dusze mają, wszystkie, wszyscy przeciwnicy tutaj w grze mają, nawet, nawet te kulki z kolcami, kulki z kolcami.
Ciekawe.
Dobra, sądzę, że już wracam do, do bazy Radio Maryja i kończę.
Ostatnia audiencja.
W tym odcinku. Tak myślę, nagramy jeszcze drugi od razu?
Może jak z psem wrócę.
Dobra. Czekaj, muszę się pozbyć tylko wrednego czarnego tego. Dobra, nieważne. Dobra. Żegnam was. Mam nadzieję, że będziecie mieli, wiadomo, wszystko do, wszystkiego dobrego. Ja byłem Radzik.
A ja byłem wieszak. Byłem, jestem, nieważne.
Cześć!